Hej wszystkim, z tej strony skrimi, witajcie w nowym odcinku z BeamNG. Mamy dzisiaj chowanego, tylko niezwykłego chowanego, ponieważ mamy latające samochody i w ten sposób będziemy się chować, będziemy uciekać od szukających, którzy już czekają, gotowi do startu. Zobaczcie, czemu on się unosi. Gotowi do startu, 8 szukających ze sportowymi samochodami muszą mnie znaleźć w ciągu 15 minut na tej mapie. Możemy się też naprawiać, jeżeli będziemy stali 15 sekund w miejscu. A i żeby nie było za łatwo, bo latać możemy, mogę sobie polecieć tak naprawdę w kosmos i mnie nigdy nie znajdą. To maksymalna ilość lotu od dotknięcia ziemi to 10 sekund, później spadamy i prawdopodobnie nie żyjemy. Także zaczynamy, jesteśmy pośrodku niczego, więc musimy znaleźć jakąś kryjówkę, pojechać gdzieś daleko, tylko ja nic nie widzę z pozycji. <laughs> Jeszcze jadę przez jakieś siano.
9, 10.
9.
Ruszamy!
Nic nie widać z tej pozycji, ale mamy latający samochód, więc bez problemu poradzimy sobie z niektórymi rzeczami. Przejeżdżamy, jedziemy tędy, chodźcie tutaj na wieś pojedźmy. Tutaj w prawo, gdzieś tutaj w tej wiosce trzeba się schować. Czekajcie, czy ja się tu zmieszczę? Czy ja się tu zmieszczę? Proszę! <laughs> Nie! Prawie! Ale mam jeszcze jeden pomysł. Czekajcie, czekajcie. Włączamy latanie. Podlatujemy na dach. Zatrzymujemy! A! Delikatnie uderzyłem. Ktoś tu jedzie, ktoś tu jedzie! Nie, nie, nie! Czemu on już tutaj jest? O! Pojechał! Pojechał! Był obok mnie! O! Jest dobrze! Jest dobrze, widzowie! O! Jest! Jest! <laughs> Tu mnie nigdy nie znajdą! Schowajmy się jeszcze gdzieś tutaj. Zjedźmy nieco niżej, żeby nie widzieli nas z tamtej strony. Ktoś tu jedzie i bardzo mi się to nie podoba. Jest tutaj! Jest tutaj! <laughs> Pojechał do lasu. Nie, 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 dobra. Chyba nie spojrzał tutaj. Żyjemy! Jest tutaj ktoś! Znowu tu przyjechał! Jeżeli mnie znajdą, będzie problem! Bo mają w teamie jeszcze latający samochód, ale pojechał dalej. Oni mnie znaleźć nie mogą. A mamy już 7 minut za sobą, zaraz będzie połowa czasu. Ale nie powiecie mi, że mnie nie widać, nie? <laughs> Oni przyjeżdżali tutaj tędy parę razy i mnie tak widać na tym dachu, ale chyba nikt się mnie tutaj nie spodziewa. Zobaczcie, jak mnie szukają z powietrza! On mnie tym mega łatwo dogoni.
Are you sure about that?
<laughs> Zobaczcie, tam ktoś jest! Jest blisko nas! O! Nie, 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 oby nie, oby nie! Leci nad nami, zobaczcie, przeleciał nad nami! I ten mnie chyba zauważył! Ten mnie, nie, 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 szybko, szybko! Ten, a, nie, <laughs> nie, nie, co się stało? Co?
A ktoś tutaj właśnie... <laughs> A to ten, Dragonek. Wleciałeś właśnie w domek?
Nie.
To on pewnie!
Ja lecę w powietrzu.
On pewnie! Tak, to on, to on, to on.
Szybko, szybko, szybko cofaj się, Skrimi!
No ja jestem czerwony.
Jest, tutaj po lewo.
Mogłem się naprawić, minęło 15 sekund! Jedziemy! Jedziemy szybko! Uciekamy w lesie! Szybko, szybko, szybko! Jedź, jedź, samochodziku! Jedź! Uciekamy! Uciekamy! Co, oni mnie nie widzieli? Czy <laughs> w barierki walnie! Nie walnął!
On jest na autostradzie, na autostradzie jest.
Zaraz będzie zakręt w lewo! Skręcamy w lewo! Tutaj był zakręt w lewo! Szybko, szybko, między drzewami! Między drzewami! Jedź, jedź, jedź! Goni nas cały czas! Nie odpuszcza ani trochę, ale zostało jakieś 20 sekund, widzowie! Można powiedzieć, że wygraliśmy! <laughs> Jeszcze go ominąłem! Czas na kolejną rundę! Tym razem 20 minut musimy wytrwać!
No to sobie jedziemy.
I doszła jeszcze jedna rzecz, widzowie, otóż nie mogę się naprawiać całkowicie. Nie mogę się naprawiać przez te 20 minut, więc będzie mega ciężko, szczególnie... Olipka, <laughs> może mnie nie znajdą przez te 20 minut. Jedź, jedź, jeszcze jest szansa. On mnie chyba nie widział. On mnie nie widział chyba. Dobra, na pewno nikt nie zauważy tego dymu tutaj. Czy naprawdę nikt mnie nie może znaleźć? Już 2 minuty minęły. O nie! <laughs> Jadą tu! Nie, nie.
Ej, to Skrimi!
Nie, nie zauważcie mnie! <laughs> 2 minuty 13 sekund. Nie no, teraz widzowie musimy się skupić, w pełni się skupić.
Ruszamy.
A, to już zaczynamy od razu.
No czemu znowu?
I pojechać w kompletnie inną stronę. Mamy barierkę! Lecimy nad barierką! Lądujemy! Schowajmy... <laughs> Nie zdążyłem wyhamować, schowajmy się w tym mieście. Tylko ślady zostawiłem. O, tutaj wyłączmy światła, żeby nie było. I czekamy w miejscu. Zobaczcie, oni wszystko sprawdzają. Wszystko dookoła objeżdżają. O! O! Nie zauważyłem! Nie zauważyłem, on tu jest! On tu jest! Ktoś mnie znalazł! Ktoś mnie... <laughs> Walnął mnie! Walnął mnie i się wywrócił! Co on zrobił w ogóle? O! O, ty znowu mnie prawie... <laughs> Jedź, samochodziku! Jedź! To dziury tu są, dziury tu są, trzeba uważać, trzeba uważać. Leć, leć! Jest, jest! Dobra, żyjemy, żyjemy, prawie straciłem koła chyba wszystkie. Jedziemy dalej, uciekamy dalej! Zgubiłem ich chyba! Okej, do góry, do góry, do góry, dobra, w dół, w dół, Skrimi, 10 sekund, 10 sekund, nie przesadzaj za długo. Schowajmy się teraz w tym mieście, tylko znowu ślady zostawiłem. Gdzieś tutaj, gdzieś tutaj! Nie, nie! Znalazł mnie już! Jak on mnie już znalazł, szybko! Nie mogę tutaj latać, bo są drzewa!
Nie, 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 odlatujemy, odlatujemy, widzowie! 5, 6, 7, 8, 9, 10! Jesteśmy w kompletnie innym miejscu! Jedziemy dalej! Szybko, Skrimi, musisz się gdzieś schować, to jest przesada, oni mnie cały czas znajdują! Przejeżdżamy obok tego miasteczka, w którym byliśmy. Za nami!
Takim dolnym i...
Widzę go, widzę go, widzę go. Jedzie na wprost od naszego spawna.
Za nami jest samolot! Samolot! Szybko, szybko, szybko! Nie wiem, jakim cudem on tak szybko lata! Dobra, jest taki plan, widzowie. Hamujemy w ten sposób! Szybko hamuj, mocniej, mocniej! I lecimy w tą stronę! Prawie we mnie walnął! Nie, nie, nie!
Kręca w lewo czy w prawo?
O!
On jest serio niebezpieczny! Uderzył, zobaczcie, rozwalił się cały! Możemy wylądować! Jedziemy! <laughs> Dalej! Szybko, szybko, nie, nie, nie! Wpadłem w poślizg! O! Nie, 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 nie! Co oni robią? Co oni robią? Lecimy dalej! Lądujemy, lądujemy! I uciekamy stąd! Szybciej, Skrimi, szybciej, Skrimi. Okej, do góry, do góry, do góry. Dobrze, dobrze, omijamy barierki. Przez to gubimy tych jeżdżących po lądzie. Gdzie jest samolot? <laughs>
No naprawdę mocno pomagają.
No, on se przyleciał na...
Aj, prawie walnąłem w niego.
Szybko, jedź! Przez to, że się rozwalił, możemy teraz uciec szybko! Gdzieś tutaj się schowajmy, tylko nie uderz w drzewo, Skrimi. Okej, domknąłem sobie drzwi tylko. Czekajcie, nie ma nikogo. Może nas nie zauważy?
Widzę go, rozbił się, rozbił się o duże drzewo.
Gdzie?
Może nas nie zauważy, chyba mnie zauważył. Jedź, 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 jedź. Schowajmy się tutaj w garażu tym. Szybko, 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 skręcaj, nie mogę skręcać w lewo. Szybko, szybko, jest! Jesteśmy bezpieczni. Nie ma chyba nikogo. Jednak jest. I chyba mnie widział! Zobaczcie, jest tutaj! Uciekamy, uciekamy! Nie, nie, nie! Do góry, do góry, do góry! Ktoś tam jest! Ktoś tam jest, ale nie patrzy na nas! Ktoś tu jest rozwalony cały! Szybko! Przelatujemy obok nich i chowamy się tutaj, tylko wyhamuj! O! Ty, ktoś tu walnął chyba we mnie! Jedź, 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 jedź! Ktoś za nami jedzie, chyba jedzie! Na pewno jedzie! Szybciej, Skrimi! Leć do góry, do góry, do góry! Unikamy ich! O, tu są barierki! Wykorzystaj! O, tu nie ma barierek. Tu są barierki, wykorzystajmy je! Uciekamy! Zobaczcie, oni musieli się zawrócić! Ale samolot leci! Samolot, barierki, barierki, Skrimi! Skup się, skup się, skup się! Lądujemy znowu! Lądujemy znowu! Nie, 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 nie!
I masz
Kurde.
Prawie we mnie walnął! 10 minut dopiero minęło, co to ma być za żart? Przecież ja to cały czas walczę o życie! Jeszcze ten... O!
O kurde.
Jest! Walnąłem go, walnąłem go.
Dostałem! Ale nic mi się nie stało w sumie. <laughs> Ała! Nie, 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 nie! Odlećmy stąd jak najszybciej! Zostawmy ich z tyłu! Szybko, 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 ląduj, ląduj, skrimi, ląduj, skrimi. Jedź na maksa, na maksa, na maksa! Oni nas chyba doganiają, to są barierki! Zobaczcie, rozwalili się! Jedź, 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 jedź! O, widziałem coś czarnego! Nie, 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 nie! Proszę nie, <laughs> proszę nie! Nie, nie teraz! Dlaczego? A... <laughs> Jeszcze samolot w nich walnął. Włączmy silniki! Zobaczmy, czy możemy jakoś odlecieć! Nie, nie, nie! <laughs> Zostaliśmy zatrzymani! Zostaliśmy zniszczeni! Przegrałem. Czas na małą zmianę planów, dosłownie małą, bo <laughs> jesteśmy ultra mali. Mamy czarnego pigeona i wystarczy, że się schowam tutaj, do tyłu pojadę, do tyłu tutaj pojadę. I już zobaczcie, ledwo mnie widać w tym cieniu. Ale oczywiście za coś takiego musieliśmy zapłacić tym, że wszyscy mają latające samochody. Mają latające samochody! Jeden samolot jest pośród nich, który będzie obserwować nas z góry. W sumie wszyscy mogą obserwować nas z góry. Trzymajcie za mnie kciuki, bo będzie mega ciężko. Ale oczywiście za to, że oni mają wszyscy latające samochody, mają też dużo mniej czasu. Mają 8 minut, żeby nas znaleźć, więc będzie dla nich ciężko. Zaczynamy. Jedziemy szybko. Szukamy jakiegoś miejsca tutaj gdzieś w lesie.
Kurde.
Ej, o samochód.
Od biegu się jakoś lepiej trzyma.
Las to nasz jedyny ratunek. Oczywiście nie można się chować między drzewami, bo to by była zbyt dobra kryjówka. Gdzie tutaj jest jakaś dróżka? Tutaj dróżka powinna być gdzieś w lewo. O, jest, jest, tutaj. Nikogo chyba nie ma jeszcze. Uciekamy tutaj. Chowamy się na granicy mapy wręcz. Na razie nikogo nie ma. Szybko, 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 szybko. Jest jakaś wieża. Schowajmy się pod wieżą. Schowajmy się pod A, nie można tu wjechać. W takim razie w głąb wioski jedziemy, to ma tył napęd. Jeszcze głębiej się da. To jedziemy jeszcze głębiej, tylko są tu dziury trochę. I zobaczcie, mamy samotny domek. Chowamy się tutaj z tyłu i nie ma szans, że ktoś nas znajdzie. Kogoś tam widziałem. Zobaczcie, latają, szukają mnie. Cały czas nad lasem latają. Dobra, to jednak troszkę się obawiam. Nigdy mnie tu nie znajdą, już 5 minut minęło.
Szybko, szybko! Nie, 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 nie ruszam się, nie ruszam się, nie ruszaj się, Skrimi, nie ruszaj się, Skrimi! Nie powinien! Nie powinien!
Jest, mam go, mam go, mam go, mam go, mam go.
Gdzie, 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 gdzie?
Dalej jest w tym lesie, dalej jest w tym lesie.
Nie powinien! Jedź, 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 jedź! Nie powinien nas znaleźć! Znaleźli nas! Znaleźli nas, widzowie! Mamy 2,5 minuty do wytrzymania tak naprawdę! Uciekamy! Jedziemy stąd! Szybko, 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 Skrimi! Leci tutaj! Leci tutaj! Wjedźmy w drzewa, wjedźmy w drzewa! Zgubmy go w lesie po prostu! Okej, okej, dobra, jest tutaj troszkę wąsko, nie ukrywam, ale dajemy radę, przejeżdżamy! Dobrze, że mamy Pigeona, on jest serio malutki! Kiedy ten las się skończy w ogóle? O, wyjeżdżam! Wyjeżdżamy! Wyjeżdżamy i nikogo nie ma! Chociaż mogą być na niebie! Mogą być na niebie, szybko! Jedź! Jedź! Jedź, jedź, jedź! Półtorej minuty, Skrimi, półtorej minuty! Szybko, szybko! Barierka tu jest, barierka tu jest, barierka tu jest! Stój, stój, stój! Jedź, jedź, jedź! O nie, on wylądował! <laughs> Wywrócił się! Wywrócił się! Uciekamy stąd! Uciekamy szybko! Jeszcze minutę tylko muszę wytrwać! Jedź, jedź, jedź! Zobaczcie, goni nas!
Zbliżam się jakby do niego.
Dobra, jak on leci, ma słabe hamulce! Możemy wyhamować! Do tego zakrętu idealnie, idealnie! Jedziemy! Jedziemy! Jedź, jedź szybko! Tylko zobaczcie, jak oni przyspieszają! 15 sekund zostało! 15 sekund! 5, 4, 3, 2, 1! Zobaczcie, widzowie, oficjalnie!
W prostych drogach lepiej jest jeździć niż latać.
Rozwalił się, rozwalił się.
Można powiedzieć, że uciekłem! Jeszcze uciekamy dalej, chociaż już nas praktycznie złapali. <laughs> Nie, nie, nie. Co się dzieje? Jak to wygląda? Wygraliśmy, powiedzmy. A więc to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja wam dziękuję za oglądanie. I pa pa. <laughs>